Nie płynie w nas włoska krew, ale dzisiaj na potrzeby odcinka musiało jej trochę przepłynąć i chyba się udało. Było dosyć emocjonująco. Nawet na próbach Sara tak na mnie nie krzyczy, jak dzisiaj na parkiecie.
No tak, dzisiaj podrasowałam to.
Czyli słuchasz się Sary.
Czy ja się słucham Sary? Znaczy nie mam siniaków na twarzy, więc widać, że muszę się słuchać. Nie, żartuję. Sara jest cudowna, dziękuję ci bardzo za wszystkie treningi. Natomiast czasem robi się trochę emocjonująco na próbach.
No tak, ty dostarczasz mi tyle emocji, że, <laughs> że jest emocjonująco.
Tak.
Dziś emocje były do, do końca, bo chyba nikt się nie spodziewał, że Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz odpadną w odcinku.
No nie, nie spodziewaliśmy się.
Ja za każdym razem, jak ktoś odpada, to się nie spodziewam, bo ja mam cały czas wrażenie, że tutaj będziemy cały czas tańczyć wszyscy do, do finału i za każdym razem jestem zaskoczony, za każdym razem jestem zawiedziony i za każdym razem jest mi przykro.
Dokładnie.
No to jest ta najmniej przyjemna e, część programu, ale...
I tak, i my nikogo nie obstawiamy, bo jak widać, tutaj od pierwszego odcinka może się zdarzać wszystko, więc ja nigdy nie obstawiam i więc tego zaskoczenia nie ma. To po prostu jest program.
Kiedy jest to oczekiwanie, macie ten z tyłu e, głowy ten moment, że to wy możecie właśnie być ten ostatni raz?
Tak, za każdym razem tak jest, że to może być ostatni raz, jak wychodzimy na parkiet, czy nie? Maurycy tak nie ma?
Znaczy ja mam mo- mowę w, w kieszeni złożoną na, na kartce.
No właśnie, jesteśmy na to przygotowani.
Nie, żartuję oczywiście, nie, no jakby oczywiście, że bierzemy pod uwagę to, że możemy odpaść w każdym odcinku, no ale to ta, takie są zasady, taką podpisaliśmy <laughs> umowę z produkcją.
Dokładnie. Każda z naszych z par, mam wrażenie, że ma tak samo, więc...
Dziś też była potańcówka u Musiała i jak się tańczyło właśnie pod, w takim rytmie.
No, cardio, niezłe cardio. My jednak tańczymy krócej na parkiecie, więc <laughs> to było dużo.
Tak, to raz. A dwa, że jak wiemy, co tańczyć, to chyba też, no nie wiem, ja tak to mam, że jak wiem, co tańczyć, to e, no to jestem pewny swego. Jak nie jestem pewny, to daję na wszelki wypadek dwieście osiemdziesiąt procent, więc jak szedłem, po prostu myślałem, że padnę ze zmęczenia.
Tak.
Tętno chyba sto osiemdziesiąt, ale spoko, daliśmy radę.
A myślicie właśnie, że takie inicjatywy są właśnie dobrym pomysłem, żeby łączyć ludzi właśnie w tym tańcu, bo e, Maciej Musiał też powiedział, że nie trzeba tańczyć, umieć tańczyć, że każdy może tańczyć.
Tak.
Ale oczywiście, że tak, przecież ja jestem tego najlepszym przykładem.
Dokładnie. Wystarczy spojrzeć na Maurycego.
A poza tym wszystko, co zbliża ludzi i pomaga im się ze sobą porozumieć, a nie konfliktować ze sobą, jest super i zawsze będziemy to wspierać, więc Maciek, oby tak dalej. Rób potańcówki, domówki, prywatki, co tam tylko chcesz, byleby ludzie się przytulali, rozmawiali ze sobą i miło spędzali czas.
Tak, jesteśmy za.
W kolejnym odcinku trio, czy już wiecie, z kim zatańczycie?
Nie wiemy, właśnie mają nam teraz powiedzieć.
A, no właśnie, a to jest dobrze, że przypomniałeś, bo zaraz się...
Więc, a no właśnie. A ty wiesz?
Nie, ja takich nie mam informacji.
No, no, no to nie, no.
Ale w takim razie my musimy przypilnować, żeby nam powiedzieli.
Tak.
Albo dowiemy się jutro na próbie.
To zaraz się idziemy dowiedzieć.